I'm the only one who can save myself. I'll never forget that.
Siema, z strony Maxus, a z kolejnym filmie na moim kanale. I tak, jest to film, który chciałem zrobić od dłuższego czasu. Jest to porównanie wydań Fairy Tail, wydanie angielskie i wydanie polskie. Więc tak, może zacznijmy od czego jest w ogóle, co to jest w ogóle Fairy Tail. Jest to Battle Shonen, jeden z tasiemców, opowiadający o przygodach grupy magów. W skrócie. Może nie, nie było nigdy porównane do tak zwanej Wielkiej Trójcy, czyli Naruto, Bleach i One Piece. Ale no też ma właśnie swój poziom i swoje rzesze fanów. A ja w sumie powoli się do niego przekonywuję. A ja tak, zacznijmy. Jest to autorstwa Hiro Mashimy, czyli byłego asystenta Eiichiro Ody, który jest autorem One Piece'a. Czyli już to można zauważyć niektóre podobieństwa między tymi mangami, które tam z biegiem czasu się już zacierają. Co jest według mnie na plus, gdyż preferuję, jak manga ma swój własny charakter, klimat. I tak, zacznijmy może od wydania angielskiego. Wydanie angielskiego, jak widać, jest zrobione w trochę większym formacie, bodajże chyba B sześć, albo B, B sześć albo B pięć, a to jest format niżej. Więc według mnie dość przystępne wydanie. Na pewno jest właśnie różnica, że nie ma, jak w polskim wydaniu, obwoluty, co jest według mnie chyba lepsze, gdyż takich tasiemców i tak dalej preferuję takie zwykłe, czyste okładki. Zresztą ja ogólnie nie jestem fanem właśnie jeszcze tych yy, obwolut, gdyż najczęściej mi to po prostu przeszkadza w czytaniu, się tam zsuwają i najczęściej po prostu ściągam je, żeby mnie nie denerwowały. No i trochę wkurzające, że to jest takie wypukłe, ale to już tam moje własne hmm, e, preferencje. Więc tak, angielskie wydanie zostało wydane, masło maślane, ok, przez wydawnictwo Del Rey, które wydało bodajże chyba z dziesięć tomów. Później zostało e, wchłonięte przez e, amerykański oddział Kodansha Comics, czyli tych, co e, wydają to w Japonii. I od tamtej pory już wydawane pod szyldem Kodanshy. Dlatego tu jeszcze widać, że jest Del Rey. I tak, co jeszcze mogę powiedzieć? E, na pewno właśnie w wydaniach amerykańskich widać, że jest inny papier. E, w porównaniu do naszych jest jakby taki bardziej książkowy. Tu ciężko też określić, bo jak się otwiera, to czuć, że jakby się czytało książkę, a nie jak u nas są takie dość cieniutkie kartki, one dość łatwo się zaginają i tak dalej. No tu dość właśnie przystępnie. Tłumaczenie też, ja angielski znam no, dość dobrze, nie będę ukrywał, chociaż na tych moich filmach cykad <laughs> tak nie widać. Ale co inaczej czytać i po prostu w głowie wiedzieć, a co inaczej jeszcze to na głos tłumaczyć, to jest zawsze różnica. Więc ja żadnych problemów, żadnych literówek w tych wydaniach nie widziałem.
I tak, chyba to tyle, co jeszcze mogę powiedzieć o tym. Na pewno też e, grubość jest większa, widać właśnie, że te strony są grubsze, gdyż te dwa tomy mają na oko, na oko chyba taką samą ilość stron. W sumie jeszcze drugiego tomu nie przeczytałem, bo czasu nie mam. I właśnie widać, że te strony są inaczej wydane. I też nie, nie patrzcie na to, że moje strony są dość pożółkłe, ale ja tą, ten pierwszy tom wygrałem na giveawayu, i, który był duplikatem, jakby ten gościu miał dwa tomy. I po prostu mi odesłał ten swój używany bardziej, a ten co miał jakby chyba nowszy zostawił sobie. Ja nie narzekam, miałem mangę za free z Australii, nacieszyłem się, jest dobrze. Więc teraz wydanie polskie. Jak mówiłem właśnie, jest ta nieszczęsna obwoluta. Pod obwolutą mamy taką, taką dość prostą okładkę. Napis, numer te i autor. Więc też tam nie za bardzo namęczyli z tym. Właśnie jak mówiłem, tu już właśnie czuć, że są ta różnica tych kartek, są cieńsze, takie bardziej delikatniejsze. O, jakby tu porównać, jakby tu były kartki z bloku rysunkowego, a tu z bloku technicznego. Może nie aż taka... O, słychać burza idzie. Dobra, muszę szybko kończyć. Nie aż taka różnica, ale no zdecydowanie to mi się przyjemniej czytało. I u nas zostało wydane przez Studio J G, które no właśnie wiele osób na początku w ogóle myślało, że to są żarty. Później jak się okazało, że naprawdę oni to wydadzą, pojawiły się te problemy, czy oni na pewno nadążą z wydawaniem do druku, nie do druku, tylko po prostu drukowaniem tych tomów. No bo wiadomo, jak u nich jest z tymi tomami, jak się czeka na, nie wiem, Tokyo Toy Box chyba to się nazywało, Spice and Wolfy, czy inne mangi, na które potrafi się czekać chyba rok na jeden, na jeden tom, który dawno powinno wydać z trzy cztery. Więc to też jest ciężko, ale póki co chyba już trzeci tom wyszedł, nie ma żadnych osów, więc trzeba liczyć, że mm, ta seria będzie je-, jednak się do niej przysta-, przyłożą, że będą wydawać normalnie. Czy ja sam będę to kupował? Właśnie się zastanawiam, gdyż jak już kiedyś mówiłem, postanowiłem ograniczyć serie, które kupuję, bo już za dużo ich mam rozpoczętych, ja połowy nawet w ogóle nie chcę kończyć. Jak nie wiem, Noragami, czy, czy Noragami może kiedyś wezmę, ale na razie mi się tylko nie pali. Więc się muszę poważnie zastanowić, czy chcę to kupować. Ale ogólnie seria bardzo fajna, co o tym mogę jeszcze powiedzieć. E, anime też mi się bardzo podobało. I właśnie, co do anime i mangi. Na pewno manga jest brutalniejsza, jest normalnie pokazana krew. Grey, może znajdę tą scenę, to przy końcówce było, o. Grey w mandze pali papierosy, czego w anime nie mogli pokazać, bo Studio A jeden Pictures chyba się po prostu boi. Chociaż po tym, jak oni zrobili Nanatsu no Taizai, które było pełne krwi, to nie wiem czemu poszli na taki zabieg. Chyba że nie, Nanatsu nie zrobiło A jeden Pictures. Nieważne. W każdym razie mang- anime jest strasznie ocenzurowane, co czasami potrafi zaboleć, ale no...
No cóż, co zrobisz? Muzyka naprawia według mnie to wszystko. Więc dobra, myślę, że na tym to koniec. Skończyło się, że z omówienia, porównania było tyle co nic, a praktycznie ja tylko gadałem o jakichś innych rzeczach. Ale dobra, mam nadzieję, że komuś sprawi to radość ten film i nie wiem, spodoba mu się, więc ja jestem Maxus, siema.